Witam bardzo serdecznie na kolejnej propozycji. Dzisiaj jest to propozycja od Moniki z kanału Nie Tylko Zdrapki. Monia, serca dla Ciebie za propozycję. Bardzo fajną, ja lubię linie wszystkie. I była to właśnie taka propozycja na 3 super linie i 3 szczęśliwe linie. Ja nie nadrapywałam. Podrapiemy sobie razem. Wkład 24 zł. 15 i 9, tak, 24 zł. Także wkład nieduży, a zabawy mnóstwo. Także za tą propozycję bardzo dziękuję. Zapraszam wszystkich na kanał do Moniki. I tutaj drapię szczęśliwe linie z numerem 96. Tak próbuję to ustawić, żeby to było widać. I szukamy sobie garnka i sakwy. Tu jest garnek. Garnek. No, ciekawe, które linie wygrają. Mniejsze czy większe z rodzinki. Kwiatek i słoneczko. Słoneczko, kwiatek i tu dwa kwiatki. Księżyc, biedronka. Biedronka. Biedronka, księżyc. Śliwka, winogrono. Śliwka, winogronko. Tu jest śliwka. I tu śliwka. Serce i jabłuszko. Tu jest jabłuszko. Serca nie widzę. Gwiazda, trefl. To jest diament. Stój. Już chciałam diament drapać. Gwiazdka. A tutaj trefl. Korona, złoto. Jest złoto, jest korona. Korona. Następne to gruszka i dzwonek. Tu jest gruszka, gruszka z dzwonkiem. I to by było wszystko. Klucz i pomarańcza. Pomarańcza tworzy linię. Super. Także małe już wygrywają. Kluczyk i pomarańczka. Teraz diament i wiśnie. Diament i wiśnie tu. Tu jest diament. Diament i wisienki.
No i ostatnie dwa, tęcza, cytryna. Tęcza, tęcza. Dobra, a pod linią 3 złote. Ale jest zdrapka, nie idzie w kosz. No to może teraz na zmianę jedne super linie. O, żeby było na przemian. 46 numer. I szukam balony i motyla. Balony, motylek. Nie widzę. Krab, korona. Krabik jest. Tu jest korona. Tu były balony. Krab, krab. Kwiatek i słoneczko. Tu jest słoneczko. U mnie dzisiaj też świeci pięknie słoneczko. Sakwa kości. Sakwa kości. Sakiewka, sakiewka. Dobra. Parasol i serduszko. Tu jest parasol, tu parasol, serduszko. Dobra. Kolejne. Podkowa, okulary. Okularki. Okularki, podkowa i okularki. Klapki i popcorn. Tu jest popcorn, tu są klapki. Wszędzie tak jakby zbliżało się do linii. Zobaczymy, czy się stworzy, czy tylko taką robią mi nadzieję. Lody i rolki. Tu są rolki. Rolki i lody. Rolki, lody. Teraz piłka i słoń. Tu jest piłka, piłka, piłka. Kwiatek i leżak. Ptak i leżak, co ja mówię? Kwiatek już był. Ptaszek i leżak. Nic z tego nie widzę. Ostatnie dwa to tęcza i dzwonek. Tu jest dzwonek. Dzwonek, dzwonek.
No i właśnie, tylko robili mi nadzieję. Kontrolne są różne, czyli pierwsza super linia przegrana. No to teraz szczęśliwa linia. <laughs> Czy zgodna z nazwą, tak jak w poprzedniej. Numer 96 był wygrany, tu jest 97. Kwiatek i garnek. Kwiatek, kwiatek. Kwiatek, garnek. Tęcza, serce. Tu jest serduszko i tu serduszko. Śliwka, winogrono. Winogronko i śliwka. Truskawka, słoń. Truskaweczka jest tutaj też. To jeszcze ananasa dajcie. Cytryna, gwiazda. Cytrynka, gwiazdka. Cytrynka. I tu gwiazdka. Złoto, banan. Banan, złoto. Złoto. Słońce, arbuz. Arbuz, arbuz. Słoneczka nie ma. Jabłuszko i biedronka. Biedronka, biedronka. Korona, pomarańcz. Tu jest pomarańcz. Korona, korona. Klucz i pik. Tu jest pik i ostatnie gruszka i podkowa. Jest gruszka. Jest gruszka z podkową, ale linii nie ma, czyli te już są przegrane. No to super linie. Numer 27. Będzie całe widać, będzie. I ja szukam parasol i popcorn. Parasolka. Parasolka. Popcornu nie ma. Sakwa i moneta. Tu są dwie monety. Tu był popcorn. Sakwa i moneta. Sakwa, sakwa. Moneta. I tu sakiewki. Podkowa, czapka.
Tu podkowa, tu podkowa. Gdzieś czapkę widziałam tu. Czapka i podkowa. Korona i balony. Dobra. Krab i ptak. Tu jest krabik, tu jest krabik, tu są krabiki. Ptaszka nie mam. Cytryna, okulary. Okularki są, tu też. Tęcza i biedronka. Nie ma. Motyl i leżak. Jest motylek, jest motylek, leżaka brak. Księżyc i słońce. Księżyc tu. Dobra. Serce i diament. Tu diamencik, tu są serduszka. I tu diamencik. Ostatnie dwa to rower i kwiat. No, rowerek jest. Tu widzę, że był leżak. Rowerek i kwiatek. Nie ma. Te są też puste. No to co, super linie, nie chcecie być super. No i po ostatniej jeszcze zdrapce, czyli jeszcze raz szczęśliwe linie i potem ostatnie super linie. Te mają numerek 98, czyli były takie po kolei. I tutaj tęcza i pomarańcza. Jest tęcza, pomarańcza nie widzę. Cytryna, słoń. Tu jest cytrynka. No, te się całkiem słabo rozkręcają. Kwiat i pik. Kwiatek i pik. Tu jeden kwiatek. Trefl i złoto. Trefl. O matko, po jednym symbolu krab i garnek. Garnek, garnek i tu jest krabik. Serce, banan. Bananek, serduszko, banan, serce, serce. Winogrono, sakwa.
Winogronko, sakwa. Tu jest winogrono. Korona, podkowa. Korona, korona, podkowa. Arbuz i wiśnie. Arbuz, arbuz. Arbuz. Dobra, klucz i słońce. Słońce, słońce, klucz. Ostatnie dwa, biedronka i gruszka. Gruszka, gruszka. Gruszka i biedronka. Kontrolne różne. A więc wygrały tylko jedne szczęśliwe linie, ale przed nami super linie. Czy powalczą i pokażą, jak się wygrywa, czy przegrają z tymi małymi. Numer 18. I ja szukam. Okulary i łódź. No tutaj te zdrapki chyba długo musiały leżeć. Ta warstwa jest tak oporna. Okulary i łódź. Łódź jest tu. Tu jest łódź. Popcorn krab. Jest krabik. A tu jest popcorn. Kwiatek i klucz. Kwiatek, kwiatek, kwiatek. Rower, moneta. Moneta, moneta. Rowerek. Ptaszek i parasol. Ptaszek tu. Ptaszek tu. I ptaszki tu. Parasoli nie dali. Wiatrak, podkowa. Podkowa, podkowa. Podkowa, podkowa. Wiatraka brak. Gwiazda i rolki. Gwiazdka, a tu są rolki. I gwiazdeczka. I jeszcze tu roleczki. Biedronka, diament.
Tu jest diament. Tu diament. Biedronki nie widzę. Korona i dzwonek. Tu są korony. Dzwonek. I tu obok siebie. Teraz serduszko i sakwa. Sakwa, sakwa. A tu serduszko. I ostatnie dwa. Cytryna, tęcza. Tęcza na górze, tęcza tu. Cytryna daje linię. Emocje do samego końca. Tęcza. Tu były okularki, czyli jest druga linia. No to nie chciały przegrać z mniejszymi. Jeszcze sprawdzę piłeczki. Nie było, słoneczka nie było, a klapki nie było. Piłka, klapki, klapki, słoń. No dobra. Są dwie linie. Tutaj 5 i 5 jest 10 złotych. RR. Czy RR to 10 złotych? Chyba tak. Nie może być inaczej, bo tu chyba nic nie zgubiłam. A więc na tą propozycję, jak mówiłam, 24 zł, odzyskałam 13. Wygrała jedna szczęśliwa linia, jedna super linia, ale ta super linia dała podwójny swój wkład, także zwycięzcą jest super linia, a ilościowo jest remis. Monika, jeszcze raz ogromne serduszko dla Ciebie za tą propozycję. Wszystkich na kanał do Moniki zapraszam, odnośnik będzie w tytule, a ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!